Witam Państwa bardzo serdecznie. Sylwia Świsłocka-Karwot, Muzeum Współczesne Wrocław. Zapraszam Państwa do obejrzenia wystawy, którą tutaj prezentujemy, która potrwa do jedenastego października tego roku. Wystawa poświęcona naszemu wrocławskiemu znakomitemu artyście Zdzisławowi Jurkiewiczowi. Wystawa przygotowana przez Marikę Kuźmicz o tytule Zdarzenia.
Co ważne, ta wystawa nie będzie tylko prezentowana tutaj w Muzeum Współczesnym Wrocławia, ale zostanie następnie przeniesiona do Centrum Starej Kopalni, do przestrzeni wystawienniczych w Wałbrzychu. Sam projekt takich monografii i wystawy, w które wpisaliśmy Zdzisława Jurkiewicza, realizujemy od około dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Zaczynaliśmy dużą retrospektywną wystawą Romana Opałki na jego siedemdziesięciolecie i praktycznie rok po roku staramy się, żeby wyciągać tych naszych najważniejszych twórców związanych z naszym regionem, z Dolnym Śląskiem. Jestem bardzo szczęśliwy, że wreszcie dokonaliśmy tego i dzięki tej dużej współpracy różnych środowisk, przede wszystkim kuratorki Mariki Kuźmicz, zespołowi Muzeum Współczesnego Wrocławia i zespołowi Ośrodka Kultury i Sztuki, do tak ciekawej i pokazującej to sedno osobowości i twórczości Jurkiewicza doszło. To, co wydaje mi się z, z mojego punktu widzenia jest najważniejsze, ta wystawa ukazuje ten fenomen artysty, który z typowego twórcy modernistycznego, artysty sztuk wizualnych, przeszedł na pogranicza sztuki, do świata zjawisk. Ja swojego czasu popularyzowałem takie twierdzenie, że właśnie jest typowym przedstawicielem sztuki zjawiskowej. Sztuki, która niekoniecznie jest wyrażana w formie czy w zewnętrzności, w tej e, takiej rzeczonej zjawie, ale w zjawisku właśnie, czyli w tym, co, co się dzieje. Dlatego też nieprzypadkowy tytuł tej prezentacji, jak i monografii Zdarzenia.
Zdzisław Jurkiewicz był jedną z najważniejszych postaci takiego bardzo aktywnego, żywego, progresywnego środowiska wrocławskiej awangardy w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, ale był twórcą aktywnym przez wiele dekad. Był też artystą bardzo wszechstronnym. Przedstawiany jest najczęściej jako taka właśnie kluczowa postać polskiego konceptualizmu, ale mam nadzieję, że ta wystawa w jakiś sposób też pokazuje inne, inny aspekt jego, jego twórczości, jego działalności. Nie jest to wystawa monograficzna, wbrew pozorom, ponieważ dotyczy tak naprawdę jednego z wątków twórczości Zdzisława Jurkiewicza. I tutaj znajdujemy się właśnie w punkcie początkowym tej wystawy. Sygnalizuje go ta makieta, jest to makieta mieszkania przy ulicy Łaciarskiej we Wrocławiu, w którym mieszkał Zdzisław Jurkiewicz od początku lat sześćdziesiątych i w zasadzie niemal do końca swojego życia. I jest to właśnie taka oś tej, tej, tej prezentacji twórczości Jurkiewicza. Jest to właśnie to mieszkanie, które było dla niego bardzo istotną sprawą i bardzo istotnym miejscem i taką właśnie centralną figurą, dlatego że on zamienił to mieszkanie, można powiedzieć, z czasem, takie dosyć, dosyć skromną przestrzeń, w rodzaj, powiedziałabym, takiej kapsuły, kapsuły badawczej. Był to rodzaj takiego laboratorium, pracowni laboratorium, w którym Jurkiewicz oczywiście malował. W latach pięćdziesiątych, na początku lat sześćdziesiątych był bardzo aktywnym malarzem. Następnie zaczął malarstwo, można powiedzieć, porzucać i zaczął się zajmować innymi jakby wątkami. I powiedziałabym, że jego twórczość w pewnym momencie zaczęła się przede wszystkim zasadzać na takim bardzo szczególnym obserwowaniu świata we wszystkich jego przejawach, w takich przejawach mikro i przejawach makro. I do takiej właśnie obserwacji służyło mu to mieszkanie, które stało się z czasem obserwatorium astronomicznym, swego rodzaju takim ogrodem botanicznym, również miejscem, w którym Jurkiewicz hodował myszy i chomiki, które również były włączane w obszar jego sztuki przez niego samego, ale też samo to mieszkanie stało się takim swego rodzaju obiektem, ponieważ Jurkiewicz w którymś momencie zredukował barwy w swoim malarstwie do trzech kolorów. To była czerwień, błękit i biel. I również w takich kolorach było y, zaaranżowane to mieszkanie, stając się właśnie, no tak jak powiedziałam, takim Gesamtkunstwerkiem, obiektem artysty, przedmiotem jego kreacji. Widać wyraźnie, kiedy patrzy się na, nie tylko na jego pracę, ale też na jego zdjęcia dokumentujące jego samego, często właśnie ubranego w te kolory również. Jest to takie właśnie myślenie o sztuce no, w całym tego słowa znaczeniu totalne.
W tej chwili chcę zaprosić Państwa do mieszkania Jurkiewicza na ulicy Łaciarskiej, clue właściwie tej wystawy, żebyśmy się przyjrzeli, jak to mieszkanie wyglądało i jakie właściwie treści możemy wyczytać z tej przygotowanej też konceptualnej pracy yy, artysty Zdzisława Jurkiewicza. Praca pochodzi z siedemdziesiątego roku i pokazuje to fenomenalne mieszkanie Jurkiewicza, do którego zresztą przeniósł się chyba krótko wcześniej, kilka lat, kilka lat wcześniej, o ile dobrze pamiętam. Mamy tutaj do czynienia z przekroczeniem optyki właściwej dla naszych oczu, tak, które wyznaczają pewien kąt widzenia i nie pozwalają nam zobaczyć jakby w całej rozciągłości otaczającej nas rzeczywistości. Zegar na pierwszej fotografii, który widzimy, wskazuje godzinę piętnastą, powiedzmy osiemnaście. Ten zegar pojawia się również w tym, w tym pasie tych fotografii tutaj, gdzie obserwujemy godzinę tam powiedzmy piętnastą dwadzieścia cztery, to nigdy nie jest tak pre- precyzyjnie. I ta ważna czerwona linia, która jest momentem przejścia i stworzenia tej nowej perspektywy, która wypada znowu równo na zegar, prawda, i wskazuje godzinę piętnastą dziesięć. Coś zatoczyło jakby cały, całe spektrum, cały pewien cykl został, został, został jakby zatoczony. I dzięki temu całemu cyklowi możemy zobaczyć całą tą przestrzeń y, słynnego, y, fantastycznego y, mieszkania Jurkiewicza. Pojawiają się w nim ukochane przez, przez artystę lustra. Mamy też plakat Carlosa Santany, który poświadcza też pasję Jurkiewicza związane z muzyką. Zresztą projektował też fenomenalną okładkę na przykład do twórczości Lutosławskiego. Mamy sztalugi, które odwołują nas jakby do tego wątku malarskiego, bardzo bliskiego Jurkiewiczowi. Mamy bryły, które znamy ze słynnego Environment, jednej z pierwszych prac environmentowych w Polsce tak naprawdę, na które było rzutowane kolorowe światło. No i całe jakby spektrum utensyliów przestrzeni życia Jurkiewicza, zwyczajnej i codziennej, w małym, może nie małym, bo to może nie było, może nie było to takie zupełnie małe mieszkanie, zwłaszcza jak na realia lat siedemdziesiątych, Ale, ale było to mieszkanie no, wypełnione właśnie duchem Jurkiewicza, miało swoistego rodzaju genius loci i, i, i ja myślę, że, że ono do dzisiaj je ma. <laughs> Że ono do dzisiaj je ma, mimo że wiemy, że, że jakby no nie, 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 zostało, nie, nie zostało w całości zachowane jako ta struktura zaproponowana, taka architektoniczna, projektowo-designerska, zaprojektowana przez Zdzisława Jurkiewicza, ale, ale jak gdyby no wiele tych obiektów, a na pewno pozostaje w pamięci tych, którzy tam mogliśmy przebywać i, i, i obcować zarówno z tymi obiektami, z tymi przedmiotami, których zresztą Jurkiewicz nie lubił. Nie kochał sztuki związanej z przedmiotem. Właśnie mówił, że należy to przełamać, to, to produkowanie przedmiotów. No, jego twórczość o wiele bardziej jest powiązana z pracą umysłową, konceptualną, ale też rozumową, z poszukiwaniem prawdy, z zastanawianiem się, czym jest malarstwo, czym jest świat.
Ta wystawa jest podzielona na kilka części, które można właściwie oglądać w dowolnej kolejności. Tak jak powiedziałam, wszystkie one w jakiś sposób wiążą się z mieszkaniem przy Łaciarskiej. Są tutaj prace, które Jurkiewicz robił, wyglądając przez okna mieszkania. I w tej części właśnie w tej chwili się znajdujemy. Są takie prace, które powstawały w mieszkaniu, no i jest sztuka roślin Jurkiewicza, również ściśle związana z tą przestrzenią mieszkalną. Jedną z wielkich pasji Zdzisława Jurkiewicza, który był pasjonatą i miał rzeczywiście bardzo taką szeroką i głęboką wiedzę na, wiele, na wielu płaszczyznach. To nie była taka wiedza amatorska, tylko rzeczywiście jakby pozyskiwana i zgłębiana w metodyczny sposób. Była to przede wszystkim astronomia. On pierwszy teleskop zrobił przy pomocy swojego ojca, kiedy miał kilkanaście lat, natomiast później już właśnie po zamieszkaniu przy Łaciarskiej również zrobił trzy lunety y, samodzielnie, dokupując do nich tylko profesjonalne soczewki. Jeden, jedna z tych lunet została przerobiona w taki sposób, że można było zastąpić obiektyw aparatem fotograficznym i robić zdjęcia astronomiczne, co Jurkiewicz robił. Szczególnie bliska jest mi ta praca Plejady, która bardzo dobrze pokazuje właśnie filozofię jakby sztuki Jurkiewicza. Widzimy tutaj mapę nieba, fotografię nocnego nieba i fragment Wrocławia sfotografowanego w dzień. Na niebie tego, tego dziennego zdjęcia zaznaczone zostały miejsca, w których na nocnym niebie możemy zobaczyć konkretne gwiazdy, konkretne planety. Jakby bardzo istotne było to podkreślanie przez Jurkiewicza cały czas, czy eksponowanie tego faktu, że miejsce, w którym się znajdujemy, jest miejscem we wszechświecie uprzywilejowanym tak samo jak każde inne. Że jakby nasza, nasze, nasze istnienie, nasze funkcjonowanie tu na Ziemi jest funkcjonowaniem właśnie w takiej przestrzeni makro, przestrzeni wszechświata. I na wielu jego tych astronomicznych pracach bardzo dobrze to widać.
Patrzenie i obserwacja to były takie dwa narzędzia ekspresji, na których od pewnego momentu zasadzała się twórczość Jurkiewicza. Takie właśnie bardzo uważne patrzenie zarówno daleko, jak i blisko w skali makro, czyli te prace, o których wspomniałam w fotografii Wszechświata, ale też takiego patrzenia właśnie w mikro przestrzeni, mikrokosmosie, którego częścią były między innymi te hodowane przez niego małe zwierzątka, jak mówił, czyli myszy i chomiki. On w takim bardzo ważnym, jedynym właściwie zapisie dokumentalnym dotyczącym go, czyli w filmie Artysta Totalny, który powstał pod koniec lat dziewięćdziesiątych, mówił o tym, że chomiki, znalaz- chomiki znalazły się w jego mieszkaniu no, dość przypadkowo, po prostu e, kupił chomika e, na rynku wrocławskim od jakiejś małej dziewczynki. Natomiast potem e, wokół tych małych zwierząt właśnie wyrósł właściwie cały rozdział e, jego twórczości. On zaczął konstruować różnego rodzaju takie budowle mieszkalne dla myszy i chomików. Bawiło go to, ponieważ Jurkiewicz był artystą niepozbawionym poczucia humoru, więc bawiło go to, że może właśnie tworzyć takie obiekty, które są swego rodzaju użytkowymi obiektami właśnie dla, dla tych zwierząt, natomiast, jak mówił, przypominają jednocześnie minimalistyczne rzeźby, minimalistyczne obiekty. Potem, kiedy po kilku pokoleniach myszy i chomików stwierdził, że psychicznie odchodzenie tych krótko żyjących stworzeń kosztuje go zbyt wiele, no i w jego życiu pojawiły się rośliny. Centralną taką przestrzenią tej wystawy zajmują prace, które Jurkiewicz robił jako takie swoiste interwencje w, we wnętrzu swojego mieszkania. On sam siebie prawdopodobnie nigdy by nie nazwał performerem i żadnej, żadnego działania, żadnej akcji tak publicznie rzeczywiście nigdy nie zrobił, nie nazwał tego w ten sposób. Ale jego twórczość od pewnego momentu, właśnie wtedy, kiedy on zaczął porzucać jak gdyby malarstwo, wychodzić z takiego myślenia o malarstwie ekspresjonistycznym, stało się właśnie takim ciągiem Drobnych, ale znaczących interwencji, które były dokamerowe, które nie miały, nie miały przeznaczenia właśnie odbywać się z udziałem publiczności. Czasem tak, świadkiem tych jego działań była jego siostra Alina Jurkiewicz-Maluga, która po prostu fotografowała te działania. Więc performer, ale taki właśnie performer kameralny, performer dokamerowy. I jedną z takich najważniejszych, wydaje mi się, w ogóle prac Zdzisława Jurkiewicza, w każdym razie w takim moim odczytaniu jego twórczości, jest praca Słońce w kuchni z siedemdziesiątego drugiego roku, która polega na fotografowaniu wędrującej po ścianie kuchennej tarczy słonecznej. On musiał wykonać wiele zabiegów, które zresztą opisał również szczegółowo, między innymi dokonać przeróbki lunety, która przestała odwracać obraz, stała się taką lunetą ziemską, jak to on określił, i zaczęła właśnie rejestrować obraz nieodwrócony. No w każdym razie, pomimo tego, że tych zabiegów takich dosyć skomplikowanych było bardzo dużo, samo, sama praca wydaje się być bardzo prosta i taka oczywista w przekazie. Mamy oto wnętrze kuchni, takiej zwykłej, zwykłe wnętrze z naczyniami, jakimiś produktami spożywczymi i właśnie tę złapaną jak gdyby w pułapkę obiektywu tarczę słoneczną. To przenikanie się właśnie codzienności i wszechświata to jest takiej, taki, taka przestrzeń, która, którą Jurkiewicz potrafił zobaczyć, wygenerować. E, dlatego uważam, że jest to jedna z najważniejszych prac, ale też właśnie dobrze pokazuje to, tę specyfikę, e, powiedzmy tej performerskiej działalności Jurkiewicza, w której często nie ma jego samego, nie ma jakby jego osoby. Jest jego patrzenie na, na, na różne sprawy. W pewnym momencie Zdzisław Jurkiewicz wyeliminował ze swojego malarstwa inne kolory niż błękit, czerwień i biel. Bardzo pięknie, plastycznie, tak haptycznie mówił o tych kolorach, opisując ich możliwości, szczególnie możliwości, jakby walory błękitu, błękitów. I ślady tego faktu są też na wystawie. Tutaj prezentuję trzy obrazy z cyklu Continuum, które były takimi właśnie wstęgami barwy błękitnej i czerwonej, przechodziły w siebie. No i też właśnie zwracam uwagę na to, że co prawda wystrój tego mieszkania przy Łaciarskiej nie zachował się w takiej formie, w jakiej Zdzisław Jurkiewicz go je zostawił, ale było to wyraźnie widoczne, właśnie ta fascynacja dwoma kolorami w przestrzeni kawalerki, w której mieszkał. Było to, można powiedzieć, że te kolory z malarstwa rozlały się do przestrzeni mieszkalnej, która była właśnie utrzymana w tych dwóch, zasadniczo w tych dwóch kolorach, trzech, bo jeszcze, jeszcze biel jako tło dla tych dwóch barw.
Na wystawie Zdarzenia większość prezentowanych prac to są prace Zdzisława Jurkiewicza, ale nie mniej ważny jest też udział innych artystów i artystek zaproszonych do uczestnictwa w tym projekcie i są to Les Levin, Dora Maurer, Robert Morris, Philip Van Snick, Milos, Milos Shane, Margita Titlowa-Jalowski. Wystawie towarzyszy um, ulotka oraz um, katalog. I te prace oczywiście w jakiś sposób mają kontekstualizować poszczególne wątki w twórczości Jurkiewicza. Starałam się wybrać takie, takie realizacje, które w jakiś sposób korespondują no właśnie z tą kluczową sprawą jakby takiego podmiotowego patrzenia, obserwowania świata, czasem obserwowania zwykłej przestrzeni, tak jak ma to miejsce w przypadku filmu Spacewalk Lesa Levina, który jest rejestracją pracowni tego artysty. Praca Roberta Morrisa wydaje mi się, że ucieszyłaby samego Jurkiewicza, ponieważ Robert Morris był chyba jednym z jego naj, najbardziej ukochanych artystów. Był pasjonatem sztuki amerykańskiej, nie tylko, ale przede wszystkim, a Morris był taką bardzo ważną dla niego postacią. Tutaj pokazujemy na wystawie w Muzeum Współczesnym we Wrocławiu film Mirror Morrisa, który jest bardzo mocnym, ale bardzo takim prostym gestem artystycznym polegającym na ukazywaniu świata w trzymanym w rękach lustrze. To jest rejestrowane kamerą. No więc, no, tak jak powiedziałam, taki bardzo prosty, ale znaczący gest wskazujący na specyficzną obserwację świata, taką jego rejestrację w pewnym sensie. To jest chyba moja ulubiona część wystawy poświęcona sztuce roślin, którą Zdzisław Jurkiewicz zaczął uprawiać wtedy, kiedy te jego artystyczne gesty uległy coraz ulegały coraz bardziej radykalnemu ograniczeniu. On wprost pisał o tym, że nie ma sensu tworzyć nowych dzieł sztuki w sensie obiektów, obrazów, przedmiotów. Nie ma po prostu sensu generować nowych rzeczy, pisał o nich graty, co jest, wydaje mi się, z naszego dzisiejszego punktu widzenia takim bardzo dojrzałym i właśnie mocnym statementem ekologicznym. Zdzisław Jurkiewicz nie jest rozpoznany w ten sposób, ale wydaje mi się, że może być, że jest to po prostu, wynika to jeszcze z, ze zbyt małej znajomości tego rozdziału jego twórczości. No ale jak powiedziałam, w którymś momencie, kiedy on rezygnuje z tego hodowania, obserwowania, zajmowania się zwierzętami, w jego mieszkaniu pojawiają się rośliny, no i on zajmuje się nimi również totalnie, zgłębia po prostu niezwykle gruntownie sprawy hodowli, hodowli uprawy roślin, jest w kontakcie z Wrocławskim Ogrodem Botanicznym, czego śladem są te widoczne tutaj za mną prace, to są karty atlasu roślin.
Zapis chorób roślinnych i porad, które uzyskiwał od właśnie pracowników ogrodu botanicznego, jak sobie z tymi chorobami radzić. Natomiast tutaj znajdują się szkice, które pochodzą z lat sześćdziesiątych i które po prostu przypominają takie rysunki e, przekroju roślinnego na przykład, więc e, tutaj pozwoliłam sobie je pokazać jako właśnie taki, e, taką wskazówkę, że tak naprawdę te sprawy tego mikrowidzenia botanicznego interesowały Jurkiewicza już znacznie wcześniej. I nieco taka sentymentalna sprawa, mianowicie zeszyt Zdzisława Jurkiewicza do botaniki, z również jeszcze z czasów liceum, również bardzo precyzyjnymi rysunkami roślin, w których, które były wykonywane przez niego z wielką starannością, a nawet powiedziałabym taką czułością, uważną czułością. Zdzisław Jurkiewicz nie miał takiego momentu w swojej działalności, który bym określiła jako czas tworzenia prac jakoś, nie wiem, słabszych, jeżeli wartościujemy w ten sposób. On po prostu z bardzo dużą świadomością zmierzał w pewnym kierunku i to, wydaje mi się, udało mu się osiągnąć. A to, co jest też ciekawe, co, z czym można się jakby zapoznać, czytając książkę o Zdzisławie Jurkiewiczu pod tym samym tytułem, czyli Zdarzenia, wydaną przez Ośrodek Kultury i Sztuki w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale również katalog tej wystawy. Jurkiewicz bardzo dużo pisał tekstów poświęconych właśnie poszczególnym etapom swojej działalności. Pisał bardzo w sposób jasny, precyzyjny. Powiedziałabym, że nikt lepiej nie pisał o jego twórczości niż sam Zdzisław Jurkiewicz, no może Jerzy Ludwiński. I widać w tych tekstach no właśnie bardzo taką dużą świadomość tego, co w danym momencie robił, z czego to wynikało i w jakim kierunku miało zmierzać.
Myślę, że chcieć mówić o Zdzisławie Jurkiewiczu to jest mówić o swego rodzaju fenomenie postawy artysty. Nawet przyznaję, że kiedy pisałam tekst do katalogu tej wystawy, zastanawiałam się, na ile Zdzisław Jurkiewicz, przypominając sobie też jego słowa, teksty, które pisał, też rozmowy, które miałam przyjemność osobiście z nim odbyć, na ile Jurkiewicz był artystą. Oczywiście nie uważał siebie za malarza, uważał siebie za konceptualistę i tak życzył sobie, żeby o nim, o nim mówić. Skąd jakby to zainteresowanie i to konceptualizowane w twórczości Zdzisława Jurkiewicza, który jednocześnie, muszę przyznać, kochał malarstwo. Ta pasja malarska związana z różnymi stanami emocjonalnymi, od rozpaczy, znamy to na przykład z wiersza Jurkiewicza, który wysłał do, do Stanisławskiego, Po namiętność, swego rodzaju jakąś taką na, niezwykłą namiętność pozwalającą mu do, na takie akty jak no, spróbowanie farby z tubki, tak? Jak, jak, jakieś, jak jakieś gesty, akcje, które ewokowały jakiś szczególnego rodzaju namiętności w stosunku, w stosunku do malarstwa, pozwalają go widzieć jakby w takich kategoriach dychotomicznych, to znaczy z jednej strony taka, taka nitka wydaje mi się ważna dla Jurkiewicza, związana z takimi zainteresowaniami scjentystycznymi i tutaj myślę przede wszystkim o fizyce i astronomii, o ukochanych dwóch teoretyku, teoretyku fizyku i kosmologu, czyli o Bondim i Feynmanie. Sam fakt przynależności Jurkiewicza jako artysty, malarza, jako artysty, przepraszam, konceptualisty, który należał do Polskiego Towarzystwa Astronomicznego. Głęboka pasja, zainteresowanie, konstruowanie pewnych modeli lunet, obserwacje prowadzone na niebie, no, no były po prostu niezwykłe. Na wystawie Marika Kuźmicz pokazuje również prace związane z tymi zainteresowaniami botanicznymi, niezwykłymi, bardzo głęboko przeżytymi, bardzo głęboko badanymi i chyba to, co najważniejsze, właściwie nie wnioskowanymi na podstawie, znaczy również wnioskowanymi, bo to była zgłębiana wiedza również z atlasów, prawda, jakichś leksykonów, encyklopedii, ale też doświadczana po prostu, osobiście przez Jurkiewicza doświadczana w postaci no, hodowli roślin, hodowli zwierząt, co wydaje się jakimś takim poszerzającym spektrum w czasie, kiedy oglądamy prace malarskie Jurkiewicza czy, czy fotografie z rejestracjami nieba i tego, co na tym niebie artysta mógł postrzec.